Oczywiście nie zgadzamy z treściami rasistowskimi. I'm not racist, I'm not homophobic. Ej, chcecie się grać czy nie? Krótka odpowiedź, tak lub nie. Podziwiacie Putina? To ja głosuję na Maciaka. Siema, jeśli chcesz mieć szansę wygrać tego skina, to zostaw łapkę w górę, komentarz i suba. Byłbym bardzo wdzięczny, drogi widzu. A ja nie przedłużam i miłego oglądania życzę. Pozdro! Witam serdecznie, cześć Zony, cześć Pimpek, siema, siema. E, mam takie pytanie, też u was zaczęło lać? Czyli po majówce ogółem, po majówce już. A ty masz Silver jeden na Vertigo? To grzech byłby z tobą nie zagrać, szefie. Dobrze, że jesteś. O ku- Aha, no i pięknie. Mój kolega przypadkowo źle napisał państwo z Afryki i ban na dwa tygodnie. Chodzi o Ganę? O kurwa, Polacy w enemy. Wojna mowa. Maciej Maciak dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wspieram Rosję. Widzowie, podziwiacie Putina? Krótka odpowiedź, tak lub nie. Podziwiacie Putina?
Czy podziwia pan Putina?
E, e, tak, tak.
To mój sąsiad, o kur... Niby z Włocławka, ale jednak z Moskwy. A na wakacje do Jekaterynburga, widzowie. Uuu, shifta nie. Shifta? Tu mam shifta. Ej, zabij tego żółtego, on Valoranta gra. Zajeb go, to pilne. <laughs> Odpierdol go, szybko. Patrz, to jest Valorantowiec. <laughs> O kur... Dobra, muszę tego shifta z dupy wyciągnąć, bo jednak kuje mnie.
Z nas tutaj w Polsce nie dałby rady, nie dałby rady wytrzymać takiej presji. To świadczy o tym, że jest bardzo dobrym politykiem.
Abym ci dał buziaczka. Ten nosek taki. To relację jeszcze mogę zobaczyć. Ale tych postów nie chcę przeglądać, bo jeszcze mi się przypadkowo mi skliknie i pokaże N-worda. A my się oczywiście nie zgadzamy z treściami rasistowskimi. Snajper. Uhuhu, same czarne. No widać, że w białe to on nie chce strzelać. No jebać tę Warszawę, nie lubię jej. Który to był rok? dwa K dziewiętnaście, dwa K dwadzieścia, jak do Beaty jeździłem do Warszawy, to ja już wtedy przecież ją jebałem. W sensie Warszawę. Dziwny taki vibe, jakiś, nie wiem, kurwa, przyjeżdżasz do tej Warszawy, jesteś na dworcu zachodnim i słyszysz ukraiński, kurwa, ruski, bułgarski, hiszpański, chuj wie jaki, a polskiego nie ma tam. Chłopie, ludzie w Warszawie nie wiedzą, co to koło. <laughs> Silver jeden, nie? Czemu mnie to śmieszy, kur... Ja mam takie... Mam zjebany łeb, widzowie, przepraszam. Ej, kurwa, sorry Twitch, co oni piszą? Sorry Twitch Administration.
Ale mistrz w Chinach w Chinach? O kurwa, przepraszam! To był film, to są aktorzy!
I'm not racist, I'm not homophobic. I love everyone on this world. Black, white, yellow, everyone. Mm, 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 mm.
Nice, go next, szybko to pilne.
Jak najszybciej! To pilne!
Co mówiłem o stolicy? Ale to nie chodzi o kolor skóry warszawiaków, tylko o, o to, że mieszkają w Warszawie. Mi tylko przeszkadza, że Warszawa istnieje. <laughs> Ja patrzę, co jebam. Popierdolone to jest ta, ta jego mina w ogóle, że on jakąś scenkę odgrywał. Że on se z kobietą odgrywa jakieś scenki, to moim zdaniem spoko. Ale kurwa, że z ziomkami se to wysyłają, to takie dziwne trochę. Nie sądzicie? W ogóle nie nagrywa się raczej takich rzeczy. Ma małego? Czy ja wiem? Tam w sumie nie był w pełnym wzwodzie chyba. Nie znam się na kutasach, ale nie wydaje mi się, żeby był najmniejszy. Kurwa, trzydzieści złotych różnicy. Czaisz to? Tysiaka chłop wygrał. Popierdoli mnie coś. Aha, spoko, nie wnikam. Mm, ja się zamarzyłem o tym kutasie Ginalda.
Dostajesz plombę.
Ej. Nie strasz, myślałem, że plecy mam. Dawaj, ładuj go. Chłop co bizona kupił.
Ja w ogóle nie, nie lubię zrozumieć.
Szczęść Boże.
Ej, bo oni są opóźnieni jak coś. Kosa, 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 kosa. A to decoy, dobra, sorry, <laughs> kurwa. Ej, czekaj. Bejtuj, bejtuj. Assassin. No, uuu, Sigma, ale skrzydełka mi wyrosły.
Mecz Ligi Mistrzów.
<laughs>
Tutaj u nas w Warszawie, tak?
Tak.
A jaka pana interesuje trybuna?
Żyleta.
Żyleta z kartą czy bez?
Nie mogę.
Halo, słucham?
Z kartą czy bez?
Bez, bo ja tu kibicem Lecha jestem.
Co pan jest?
Nic, w bilecie bym chciał się zorientować cenę.
trzydzieści pięć złotych.
trzydzieści pięć, a na taką siedzącą?
Jak na siedzącą?
Słucham?
Nie mogę, no
Jak na siedzącą?
No.
kurwa.
Się nie siedzi, tam się stoi, się kibicuje.
Ale na siedzącą trybunę.
O kurwa.
To nakrytą czy gdzieś, tak?
Yy, tak.
No to od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu złotych.
Uhuhu.
Mm.
Jestem jak Izak Bocie, bo ciągle robisz tylko Overwatche.
Ja udaję awka. Może będą chcieli zanurzować, pa. Połóż, połóż, kurwa. Nie miałeś zasięgu, żeby skilla rzucić. Aha, okej, spoko. Mid chyba.
Co mi, co mi jeszcze?
Kosa, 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 kosa.
No i dobra, zgłaszam cię.
Kurwa.
Pięknie, brawo, brawo.
Dobra, Lucky Luke wjechał.
Ej, ale
<laughs>
J P Armia, jesteśmy z podstawówki, drugi pułk przeciwlotniczy uzbrojony w temperówki.
No kosa, kurwa, on już reloada miał. Jebany spoceniec, zajęcie go, dobrze, dobrze. Zero kontentu przez ciebie. Co ja zmontuję na YouTube'a? Przez ciebie będę kurwa suchy chleb jeść w następnym miesiącu. Kończymy razem jako drużyna ten mecz. <laughs> Co to było? Ej, chce ci się grać czy nie? Możemy ci dać przerwę.
To ci nie dam, to ci nie dam tego suba.
No to ja głosuję na Maciaka F dwa. Wracajcie jeden. Oj. Nie no, ale to tego updrafta mogłeś użyć, co ty robisz? Nie no, F dwa, no kurwa, suba mi da. Pojebał was.
Że będę mógł sobie tym przylecieć na
Aj, nie nabrali się drugi raz. Ej, ty tak na fujarce Ginolda grasz? O chuj. Weź to wygraj, bo już mi się nie chce. No. Najsik. Dzięki, dzięki, dobrej nocy wam życzę. Buziaczki na wasze główki. Sub, like, com, like the video, like the video, like the video, like the video, like the
Ona lubi, jak to gramy, ona lubi cocaine. Ja nie lubię, jak coś mówisz, lepiej zamknij mordę.